Jestem już z moją siostrą Agatą, która dzisiaj robi za taksówkarza małego. <laughs>
Małego.
I jesteśmy już pod zakupami. Najpierw idziemy do takich y, osobnych sklepów, a później skoczymy jeszcze chyba do galerii.
Is fire while wrapping love that's disguised as pretty presents.
sto dwadzieścia złotych. Ja mam taka bogata wtedy?
Na razie Jysk i Kik y, słabo i mało świątecznych rzeczy, więc idziemy szukać dalej.
Będę machała za każdym razem.
Things that compromise our cheer. Oh, Christmas.
Dobra, w tym Deals byłyśmy, nie wiem, czy u was też jest taki sklep, ale u nas ostatnio jest. On ostatnio się robi w sumie sławny, więc chyba tak. O tym, że będą bardziej świąteczne rzeczy, ale nie było źle i kupiłam słodycze do paczki. Dwa razy takie, pierwszy to widzę, ciastka z M and M'sami i coś takiego. No ja jestem tym podjarana, bo ja pierwszy raz takie od Milki słodycze widzę. Agata mówiła, że już widziała kilka razy. Yy, takie mini ciasteczka w gwiazdki. Więc myślę, że, że fajne rzeczy. Podjarałam, żeby ta paczka była jakaś taka y, fajna i fajnie wyglądała, więc no ja się mega cieszę, że, że ją robię. I mam nadzieję, że jak ktoś z was ją dostaje, to też będzie się cieszył. <laughs> Tym razem do chińskiego marketu, bo tam mogą być też jakieś fajne pudełka, jakieś wstążki, coś tego, więc sobie po, pooglądamy. Tutaj w tym sklepie jest wszystko.
That the season's complete when
Kupiłam jeden czerwony papier zwykły i drugi musiałam kupić taki metaliczny, bo mi się bardzo spodobał.
Mogę tu wjechać? Jakie znaki są?
Możesz.
Dobrze.
I ty pierwsza będziesz jechała zawsze.
Dobrze. Pas.
Dobra.
and to brighten someone's day. The magic of the holidays is here.
Słuchajcie, ja jestem wykończona. My jesteśmy wykończone, padnięte. Jest dwudziesta pierwsza, my oś...
Ja też, no. Dwudziesta pierwsza?
Tak. Nam to zajęło i tak naprawdę, szczerze, ja się trochę zawiodłam. Jakby, nie wiem, przecież zawsze był ten taki przepych świąteczny, ale teraz tak jakoś nie odczułam w takich sklepach. Ja nie mogłam nigdzie znaleźć jakiejś fajnej świeczki. Nigdzie nie mogłam znaleźć jakichś fajnych skarpetek świątecznych. Nie wiem, może po prostu miałam za duże wymagania, ale no nie wiem. Galeria w Tczewie to jest po prostu śmiech na sali. Mam kilka rzeczy, pokażę wam, jak wrócę do domu. Chcesz coś dodać? <laughs> Chyba nie. Było makijaż, wróciłam do domu, ubrałam koszulkę i wielkie szare dresy i po prostu czuję się w końcu żywa. No bo kiedyś właśnie w takiej wersji czułam się najgorzej. Nie jestem w stanie powiedzieć, czy w takiej wersji czuję się mega pewna siebie, ale taka naprawdę jest mi dobrze, jakby nie czuję, że muszę komuś udowadniać, jaka to ja nie jestem mega wow i mogę wszystko, jakby hej, to ja. <laughs> Serio, i jest mi tak przyjemnie ze sobą. Wiecie co, kupiłam dzisiaj te rzeczy do paczki. Muszę jeszcze minimum dwie rzeczy dokupić. W ogóle jakoś mało tych rzeczy w tym sklepie było, nie wiem czemu. Naprawdę rozmawiałam z Agatą i ona stwierdziła, że to powinna być niespodzianka dla kogoś, kto dostaje tą paczkę. Chyba żeby nie psuć niespodzianki osobom, które mają ją dostać, to nie będę nic więcej zdradzała.
This year, on Christmas Day,
Będzie dobrze, ale jednak w domu najlepiej, naprawdę. Co prawda mam jeszcze nie zrobione od rana łóżko, bo leżałam w nim i robiłam testy po prostu na prawo jazdy. Nawet nie mogłam się skupić na tym, żeby zrobić łóżko, po prostu robiłam te testy, ale już nawet nie chcę zaczynać tego tematu tych testów. Słuchajcie, jestem w niebo wzięta, ponieważ moja mama znalazła mój sweterek reniferka, więc sobie go teraz ubiorę. Ogólnie te zakupy są udane pod tym względem, że mam wszystko do paczki. Odpalę jakąś muzyczkę. Jest y, ulubiona herbatka. Słuchajcie, czas, żebym wam w ogóle pokazała, co idzie do e, paczki, która jest dla pierwszej osoby, która moim zdaniem najbardziej się udzielała. Boże, jakie to będzie ciężkie wybrać tą osobę. Paczka z takiej prawdziwej herbaciarni, wigilijny wieczór. Mam nadzieję, że to będzie dobre. Rzecz to są te z K F D, które wam już pokazywałam. E, krem rafałkowy Delicates, ulubiony zresztą. Z K F D wegańskie krówki. Jedzeniowych rzeczy, jak już przy nich jesteśmy, to jeszcze proszę bardzo ciastka czekoladowe z M M M Sam. Takie ciastka Milki w takie gwiazdki. No nie wiem, moim zdaniem one mega fajnie wyglądają. Już nie jedzeniowych. Proszę bardzo, takie babeczki z takim do wkuwania z reniferem. Wiecie, ja robiłam babeczki w renifery, robiłam też donaty w renifery, więc te renifery trochę nam towarzyszą przez te vlogmasy i stwierdziłam, że to będzie idealne, szczególnie, że e, uwielbiam babeczki, uważam, że babeczki są świetne na święta. Kolejna rzecz, z której bardzo się cieszę, która też trochę moim zdaniem wiąże się z relaksem, z Nowym Rokiem i z takim akcentem e, niewinnej słodkości dziecięcego życia, to jest, słuchajcie, kolorowanka. Ona co prawda to jest y, kolorowanka na akwarele, ale dogadałam się z moją siostrą, że też można na luzie tutaj y, rysować. Mam nadzieję, że nikt nie odbierze tego jako infantylne, bo moim zdaniem, w moim guście to jest po prostu przesłodkie. To jest na przykład taki jednorożec, jakby to są takie kolorowanki, żeby po prostu y, nie myśleć. Jest nawet donacik. Sobie kolorować i po prostu się odstresować i zapomnieć o, o Bożym świecie. Nie wiem, ja bym bardzo taką kolorowankę chciała. Ja bym taką kolorowankę bardzo chciała, więc mam nadzieję, że ktoś się ucieszy. Pierwsza z nich, kubek. Ja uwielbiam kubki, e, niby banalne i standardowe, ale e, on mi się spodobał dlatego, że on wygląda jak taki kubek świąteczny, ale niekoniecznie nim jest, bo on jest po prostu czerwony. Miałam różnych misek, ale nie mogłam znaleźć idealnej miski. Niektóre były trochę za duże, niektóre były trochę za małe, e, ale stwierdziłam, że talerz raczej każdemu się przyda. Powiedzmy, że jest też taki świąteczny, bo ma ten akcent czerwony, ale niekoniecznie jest taki tylko i wyłącznie na święta, a na tym też mi zależało. To też całkiem spoko do siebie pasuje, więc mam nadzieję, że ktoś po prostu jak będzie sobie robił śniadanko, to o mnie pomyśli i będzie mu miło, więc muszę wybrać e, jakąś osobę, później będę musiała zmazać wszystkie ceny i po prostu ładnie to opakować. Chcę napisać od siebie liścik, więc musimy jakąś e, ładną kartkę może sobie wydrukować, znaleźć jakąś kopertę. Teraz tak do mnie doszło, że To, że ja pakuję tą paczkę, oznacza, że to już praktycznie koniec tych vlogmasów. Tak naprawdę nie wiem, kiedy ten film się pokaże, bo nie wiem, kiedy ta paczka dojdzie. No nie wiem, patrzę na te rzeczy i po prostu przez jakby cały ten grudzień myślałam o tej paczce. I teraz nagle to już jest, jakby jutro pójdę do paczkomatu i to jest takie zakończenie tych vlogmasów i to jest takie dziwne dla mnie strasznie. Teraz będę sobie przeglądała wszystkie komentarze pod filmami, żeby sobie przypomnieć te wszystkie osoby. Kurczę, ciężkie, ciężkie, tak się czuję. Czuję się szczęśliwa, ale czuję się z drugiej strony źle z tym, że tak wybieram te osoby, jest tyle kochanych komentarzy, więc będę sobie, odpalam sobie normalnie dokument na dysku moim i będę wypisywała wszystkie osoby, które są cudowne i kochane były przez te wszystkie vlogmasy.
Uh, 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 uh. Sing for the holiday.
Mam y, piętnaście albo osiemnaście osób.
Holiday. Uh, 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 uh. Pick up your glass, give yourself a raise. Here's to all good things and better days. A health,
Wiecie co, to nie jest najładniej zapakowany talerz, jaki w życiu widziałam, ale mi tu głównie chodzi o to, żeby po prostu to bezpiecznie dotarło. I naprawdę mam nadzieję, że nic się z tym, broń Boże, nie stanie.
health, wealth, and happiness. A life of love and a world at peace. All sing
W czasie trochę do mnie przychodziło tych paczek, więc tych kartonów się nazbierało. Ale takim moim ulubionym kartonem jest ten, bo jest bardzo porządny. No, mam tych kartonów sporo. To takie eko chrupki. No moim zdaniem to jest mega fajne. Że mam być szczera, to nie wiem, czy tu się wszystko zmieści. Może być ciężko.
happy holiday. Have a happy holiday.
To jest więcej pracy niż myślałam. I ja dzisiaj jeszcze nie dam rady nagrać kartki, tego wszystkiego nie opakować. Po prostu dokończę jutro, też jutro może prześpię się z tym, z tą decyzją, kto ma tą paczkę dostać. I też łatwiej mi będą odpisywać osoby co do ich adresu. To jest okres świąteczny, więc nie wiem, nie wiem jak ci kurierzy tam działają, ale trzymam kciuki, żeby było. No, na razie to się tak trochę nie mieści, szczególnie, że jeszcze tych dwóch rzeczy nie wkładałam. Ojeny. Mam wszystko już do pakowania paczki, zdobyłam nożyczki, mam nową taśmę klejącą, bo wczoraj mi się skończyła, więc pakuję. Kupiłam jeszcze kilka ozdóbek. E, osoby już, słuchajcie, wybrałam, napisałam do niej na Instagramie i czekam, aż mi odpisze. Mam nadzieję, że to nastąpi szybko, a nie jakoś wieczorem, bo jak zrobiłam sobie też moją pyszną herbatkę. Tutaj są rzeczy do paczki. dwudziesty pierwszy, czy wy widzicie już? A.
Bardzo fajne, spoko. Ale dobra, słuchajcie, znalazłam taką fajną fikuśną kopertę. Yy, mam nową taśmę, mam też blok techniczny i zaraz z niego będziemy wycinać, to jest najgorsze. Będziemy wycinać kartkę do koperty z liścikiem. Napisałam już taki krótki liścik też trochę z życzeniami. Teraz włożymy go do koperty. Problem, bo chyba mi się to wszystko nie zmieści. No, może być ciężko.
Oh, Christmas, it's what I'm starting to hear. The whispers reaching my ears of warm intentions. Oh, Christmas, we'll burn the coziest fire while wrapping love that's disguised as pretty presents. Everyone I know deserves a little bit of love. Every face I've seen through the year. Now's the time to see the good and try to rise above petty things that compromise our cheer. Oh, Christmas, the ground is fashionably green, but I imagine a scene with snowy sleigh rides. Oh, Christmas, let's take our kindness inside.
Słuchajcie, to jest niemożliwe. Ale ja w ogóle nie ogarniam, jak ten karton ma działać, bo coś tu tak dziwnie. Można uznawać za, za sukces, bo ja uważam, że chyba tak. O, moi drodzy. <laughs> Jezus, udało się, zapakowaliśmy to, nie wierzę aż.
We'll take that plain old green tree, color it beautifully.
To wymaga tyle skupienia, że ja to sama zapakuję, po prostu wrócę do was, jak zapakuję to, bo muszę się serio skupić. Dziewczyna mi odpisała.
That the seasons
Zobaczcie, co napisała.
are
Wow, taka długa.
Everyone out there deserves a little bit of love.
No słuchajcie, chyba nam wyszło. Chyba nam całkiem wyszło. Nie jest to jakiś mega ładnie zapakowany prezent, ale chyba najładniej w całej mojej karierze. Nieźle, co? Jestem się dumna. Teraz czas na wiązanie.
Znowu mam problem z pojemnikiem i te rzeczy są za duże dla tej jakby drugiej osoby. I stwierdziłam, że wykorzystam mój pojemnik. Mam nadzieję, że nie będę za nim tęskniła. Taki Merry Christmas. Yy, bo ta osoba dostanie tylko słodycze, więc może chociaż się ucieszy, że ma taki ładny kartonik, no bo on jest moim zdaniem mega słodki. I muszę jeszcze zabezpieczyć ten słoik w tej folii bąbelkowej. Patrzcie, jaki to jest syf. To też nie zmieści. Boże. Dobra, udało się. Musimy tylko jeszcze napisać liścik i znaleźć kopertę drugą.
Tego nie chcę. Włączyć radio.
Napisać je jeszcze raz, bo kartka nie, nie chce mi się zmieścić do środka, a taka zgięta nie wygląda ładnie. Y, jest czternasta, ja wstałam o, od dziesiątej się tym zajmuję.
Liderem krzyczę, naprzód moja kolej. Ktoś zaliczył pięć własnych. Największą gwiazdą była Claire.
Największych problemów to jest to, żeby teraz zapakować tą paczkę tak, żeby to w tej przesyłce po prostu ani karton się nie zepsuł, ani papier się nie zerwał. Mam nadzieję, że to opakujemy w, w, i, i tyle. Jeszcze jedna dziewczyna mi nie odpisuje, nie mogę jej znaleźć i tylko czekam, aż mi odpisze na komentarz. Więc wszystko zaraz ładnie sobie opakujemy.
Pomimo dowodów wskazujących na północy zjada się dwa razy. Będzie kolacja, tańce, toast o północy, dlatego wyleciała.
Autentycznie zaczęły mi boleć plecy, ale w stu procentach wszystko zapakowane. Tak się to prezentuje. Jestem dumna, że pomyślałam o tej folii i że znalazło mi się taką znaleźć. Zapakowana, dobrze oklejona. No jakby to było tyle roboty, że jestem w szoku, że mi się to udało, yy, udało zrobić. Ja to chciałam wysłać rano, a jest piętnasta. Dokonuję płatności za y, paczkę, tylko jeszcze muszę zobaczyć, czy mogę wysłać jakąś śre- jako średnią paczkę, czy muszę jako dużą. Zawsze podawane są kolejności długość, szerokość, wysokość. To jest długość. Dobra, średnia.
Mam już etykietę wydrukowaną, wystarczy, że ją tutaj nakleję. Bardzo się wiąże z dużymi emocjami, mam nadzieję, że osoba, która ją dostanie, będzie się bardzo z tego cieszyć, e, więc ktoś tam się zbije, to po prostu zabiję tych kurierów. Je, to jest naprawdę spora, to są spore paczki. Tak się cieszę, słuchajcie.
I'm gonna ask my love to marry me on Christmas Day this year. I've got a plan, it's gonna be so lovely on Christmas Day, my dear. I'm gonna get down on one knee on Christmas Day this year.
Poszło, słuchajcie, udało się, wysłałam. Yy, ciężko mi teraz cokolwiek powiedzieć, bo jest strasznie dużo ludzi dookoła, ale tylko nie wiem, o co chodziło, ale jak szłam, to nie to już jest pełno śniegu, już te wszystkie światełka, to jeszcze ktoś chyba strasznie głośno puszczał kolendy. Ja się czułam jak święty Mikołaj, dosłownie. Wow, cześć wam wszystkim, słuchajcie, tak dobrnęliśmy tak naprawdę do końca y, naszych vlogmasów. E, ta paczka jest takim bardzo y, oficjalnym <laughs> zakończeniem. Jezus, nie wiem, czemu tak emocjonalnie do tego podchodzę, więc musicie mi wybaczyć, ale e, paczka jest już u dziewczyn, wygrała Karolina oraz Asia. Pokażę wam. E, Karolina, która zdobyła tą główną paczkę, zrobiła mi fotki, relacje, więc bardzo dziękuję. I e, napisała mi też, że paczka dotarła cała i bezpieczna, zresztą e, pozwolę sobie wam pokazać tę wiadomość. Od Asi również dostałam info, że bardzo jej się podoba, więc strasznie, strasznie się cieszę, że mogłam komuś sprawić po prostu przyjemność. Słuchajcie, te paczki doszły w jeden dzień, dosłownie w jeden dzień, nawet praktycznie cały, więc wow. Obiecałam, że jutro też będzie film, e, ja jeszcze zobaczę, czy jutro e, uda mi się podsumować tak całościowo te e, vlogmasy. Chciałam zrobić wycinki z najlepszych scen, ale nie ukrywam, że jestem bardzo zmęczona. Grudzień był bardzo intensywny, te filmy były bardzo intensywne dla mnie. E, naprawdę miałam bardzo mało czasu na odpoczynek, więc teraz przez ten weekend chcę oddać się w stu procentach mojej rodzinie i po prostu naładowaniu baterii. Nawet nie będę patrzyła na laptopa, mam nadzieję, i będę po prostu oglądała filmy, jadła i czytała. Życzę wam tego samego, żebyście po prostu odpoczęli i nabrali energii na nowy rok. Strasznie jest mi strasznie miło, że mogliśmy spędzić ten cały grudzień razem, że byliście ze mną w każdych odcinkach. Naprawdę bardzo cenię sobie to, jak nasza relacja poszła do góry, level up, bo naprawdę pod każdym vlogmasem były pobijane rekordy, jeżeli chodzi o komentarze i mieliśmy taką konwersację ze sobą. Ja czułam, że mam z wami kontakt. Tak, misiu?
Nasza relacja bardzo dużo zyskała i niesamowicie sobie bardzo to cenię. Teraz tak naprawdę mam gdzieś wyświetlenia, ilość wyświetleń, tylko to ile będzie komentarzy od was jakby... Tak? Dobra, idę. Czekajcie. Ja tak naprawdę do środy jestem e, offline, tak troszeczkę, e, pewnie trochę będę, ale po prostu nie będę pracowała aż do środy, bo wyjeżdżam, więc zobaczymy, kiedy się spotkamy, więc um, mam nadzieję, że w następnym tygodniu będzie jakiś nowy film. Będę wam więcej mówiła o moich planach na dwa tysiące dwudziesty drugi e, i ogólnie na, jeśli chodzi o to, co dla was szykuję na styczeń, więc e, obserwujcie, wpadajcie na Instagrama. Kocham was najmocniej na świecie. Trzymajcie się i życzę wam samych dobrych rzeczy. Odpoczywajcie.